O Matko Nieustającej Pomocy, z największą ufnością przychodzimy dzisiaj przed Twój święty obraz, aby błagać o pomoc Twoją. Nie liczymy na własne zasługi ani na nasze dobre uczynki, ale tylko na nieskończone zasługi Pana Jezusa i na Twoją niezrównaną miłość macierzyńską. Tyś patrzyła, o Matko, na rany Odkupiciela i na krew Jego wylaną na krzyżu dla naszego zbawienia. Tenże Syn Twój umierając dał nam Ciebie za matkę. Czyż więc nie będziesz dla nas, jak głosi Twój słodki tytuł, nieustającą wspomożycielką?
Ciebie więc, o Matko nieustającej pomocy, przez bolesną mękę i śmierć Twego boskiego Syna, przez niewypowiedziane cierpienie Twego serca, o współodkupicielko, prosimy najgoręcej, abyś wyprosiła nam u Syna Twego tę łaskę, której każdy z nas tak bardzo pragnie i tak bardzo potrzebuje. Dzisiaj szczególnie modlimy się o ustanie zarazy, wirusa, o pokój w sercu dla naszych rodaków, o miłość, wiarę silną, o nadzieję, o to, żebyśmy wszyscy chwalili Boga swoim życiem, swoim zdrowiem. Dzisiaj szczególnie przyzywamy opieki świętego Rocha, który jest naszym patronem. W tych szczególnych chwilach on przeżył także zarazę, pomagał ludziom w zarazie i w tych warunkach zaraził się sam i odszedł z tego świata. Wszechmogący i wieczny Boże, któryś dla zasług przebłogosławionego Rocha, wyznawcy Twego, nieraz od Twych wiernych morową zarazę łaskawie oddalić raczył. Daj ludowi Twemu o oddalenie takiego powietrza do Twojej się dobroci uciekającemu, aby za przyczyną tegoż chwalebnego wyznawcy Twego od tej zarazy i od wszelkiego zatrwożenia wolnym zostawił. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje, Bóg na wieki wieków. Amen. Święty Rochu, módl się za nami. Dzisiaj słyszeliśmy Ewangelię, jakże nam bardzo znaną, o synu marnotrawnym albo o Ojcu Miłosiernym. Wyruszyć w drogę z całym majątkiem i powracać z pustymi rękami. Iść, ufając, że ktoś na mnie czeka. Wychodzić codziennie na wzgórze, aby wypatrywać go. Biec, aby przytulić tego, za którym się tak bardzo tęskniło. Zgromadzić wszystkich, aby radowali się wraz z nami. Stać przed domem i powiedzieć: nie wejdę tam. Miłosierdzie to ruch. Niemiłosierne jest stanie w miejscu. Ileż to czasu zajmuje nam zastanawianie się nad pierwszym krokiem, a ile sama droga ku człowiekowi, ku Bogu. Nie warto marnotrawić czasu i sił na stanie w miejscu. Nawet gdy nie chcą wejść do domu, warto naśladować Ojca i wyjść ku nim, bo chrześcijaństwo mierzy się otwartymi ramionami Boga Ojca.
Dzisiaj stajemy przed naszą Matką, która jest nieustającą wspomożycielką w naszych sprawach. Modlimy się w tych zgłoszonych intencjach o Boże błogosławieństwo i opiekę dla Ewy, Mirka i ich dzieci. Modlimy się o zdrowie dla chorujących, o cierpliwość i siły do pracy dla posługującym chorym. Za zmarłych Mariannę Ciechecką-Trojnar, Jana Mirosława Skrzyńskiego, Eugeniusza Mleczewskiego, Halinę i Eugeniusza Rzymkowskich, dziadków Ziółkowskich i Rzymkowskich, Stanisława Skrzypczyka, Mariannę i Adolfa Ciecheckich, Jadwigę i Wacława Gałkowskich, Walerię i Kazimierę Cieszyńskie, dziadków Cieszyńskich, Leona i Krystynę Głodowskich, Romana, Krystynę, Jerzego, Eleonorę, Wacława Kaźmierkiewicz, Halinę, Władysławę, Józefa Jankowskich, Hildę i Huberta Zakowskich, Walentynę i Wincentego Aranowskich, Józefa Paterewicza, Janinę Aranowską, z całej rodziny Aranowskich, Wydrzyńskich, Paterewicz, Garaczewskich, Curyło, dusze w czyśćcu cierpiące, Krzysztofa i Jarosława Głodowskich. Ty wiesz, o Matko przebłogosławiona, jak bardzo Jezus Odkupiciel nasz pragnie udzielić nam wszystkich owoców odkupienia. Ty wiesz, że skarby te zostały złożone w Twoje ręce, abyś je nam rozdzielała. Wyjednaj nam przeto, o najłaskawsza Matko, u serca Jezusowego tę łaskę, o którą w tej nowennie każdy z nas pokornie prosi, a my z radością wychwalać będziemy Twoje miłosierdzie przez całą wieczność. Amen.
Jak mocno serce biło mi, gdy po raz pierwszy ujrzał obraz Twój. Spragniony łask miłości Twej, wołałem: Matko, wysłuchaj mnie. Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Wśród tylu dróg poprowadź serce me, Prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Jak czasem w życiu bywa źle, każdy z nas o tym dobrze wie. Ja jednak wciąż ufam, że Ty, Matko, będziesz prowadzić mnie. Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Bywają w życiu chwile złe, ja także często miewam je. Więc modlę się o Bożą dłoń i wołam: Matko, szczęściem mi bądź. Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest. Wśród tylu dróg poprowadź serce me, prowadź je tam, gdzie radość wieczna jest.
O Maryjo, Matko Nieustającej Pomocy, która z taką czułością z tego cudownego obrazu na nas spoglądasz, z dziecięcą ufnością spieszymy do Twych stóp z naszymi wspólnymi prośbami i potrzebami. Racz spojrzeć na nie łaskawie i wysłuchać naszych błagań. Przyjdź nam z pomocą w wielorakich potrzebach naszych. Błagamy Cię o to najusilniej i najgoręcej. Pomagaj nam nieustannie, Wielka Matko Boża. Matko nasza najlepsza, pośredniczko nasza u Boga, Matko Świętej Wytrwałości, Tronie Miłosierdzia Bożego, pogromczyni mocy piekielnych, umocnienie słabych, ucieczko uciśnionych, cudowna lekarko w chorobach, ratunku ginących grzeszników, nadziejo zrozpaczonych, wychowawczyni powołań kapłańskich, mistrzyni życia duchowego, strażniczko czystości, opiekunko rodzin, czuła Matko sierot, Pani naszych losów, przewodniczko pewna do nieba. Tyś naszą ucieczką, o Pani, pomocą w uciskach i smutku, módlmy się. Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam rodzicielkę swoją Maryję za matkę. Dozwól, prosimy, abyśmy wzywając wstawiennictwa jej macierzyńskiej pomocy, zasłużyli na nieustanne doznawanie owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Te wszystkie nasze intencje wypowiedziane, te skryte w sercach i te, które będą nam bliskie przez te najbliższe dni, tak trudne dla wielu ludzi, powierzmy Maryi w tajemnicy zesłania Ducha Świętego. Odmówmy dziesiątkę różańca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu,
Zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Matko nieustającej pomocy, Ty jesteś moją matką, ukryj mnie w Twoim sercu. Moją opiekunką, otocz mnie płaszczem Twej opieki. Moim światłem, wskazuj mi drogę w życiu. Moją gwiazdą, świeć mi, gdy serce ogarnia mrok. Moją siłą, umacniaj mnie. Moją ucieczką, wskaż drogę powrotu do Jezusa, gdy zgrzeszę. Moją pocieszycielką, ratuj mnie przed przygnębieniem. Moją pomocą wspieraj mnie więc każdego dnia. Amen.
W intencji Ojca Świętego Franciszka i tych intencji, które nosi w sercu. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.